Drodzy bracia i siostry, zanim rozpoczniemy tę błogosławioną modlitwę, zapraszam was, abyście na chwilę zamknęli oczy, wzięli głęboki oddech i otworzyli swoje serca. Dziś powierzymy nasze finanse w ręce Ojca Niebieskiego, ufając, że On poprowadzi każdy nasz krok z miłością i zaopatrzeniem. To potężna modlitwa, by doświadczyć przemiany finansowej z wiarą, nadzieją i wdzięcznością. Przygotujcie swoje dusze, by przyjąć błogosławieństwa, które Bóg ma dla was. Jeśli czujesz w sercu pragnienie, by wzrastać w wierze i otrzymywać więcej takich przesłań, zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek powiadomień i zostaw polubienie. Obejrzyj do końca i podziel się tą modlitwą z tymi, którzy potrzebują dziś dotyku Boga. Ukochany Ojcze Niebieski, dziś staję przed Tobą z sercem otwartym i pełnym wiary, gotów powierzyć Ci moje finanse i całe moje życie. Dziękuję Ci za Twoją nieustającą miłość, za to, że mnie widzisz w moich potrzebach, za każdy oddech, za każdą szansę, którą mi dajesz, by szukać Twej twarzy. Jesteś Bogiem, który otwiera drogi tam, gdzie nie ma ścieżek, i ja wierzę, że Twoje oczy spoczywają na mnie z miłosierdziem. Jak mówi Twoje słowo w Mateuszu pięć sześć, błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Ufam, że Ty zaspokoisz mój głód sprawiedliwej obfitości, mój głód życia w godności i pokoju. Panie, proszę Cię, abyś spojrzał na moje zmagania finansowe. Widzisz moje rachunki, które się piętrzą, moje długi, które mnie przytłaczają, moje starania, by zachować godność mimo braków, moje noce bez snu, gdy martwię się o jutro. Przebacz mi, gdzie zawiodłem w mądrości lub cierpliwości i daj mi łaskę, by zacząć od nowa. Jak Ty przemieniłeś odrobinę oliwy wdowy przez proroka Elizeusza, tak proszę, przemień moje niedostateczne zasoby w obfitość, moje pustki w pełne spichlerze, moje troski w nadzieję. Ufam, że Twoja ręka jest gotowa do działania, że możesz uczynić z niczego wszystko, co potrzebne. Powierzam Ci, Ojcze, moje plany i źródła dochodu. Otwórz drzwi, które człowiek nie może otworzyć. Te bramy zatrudnienia, te okazje biznesowe, te możliwości, które zdawały się zamknięte na zawsze. Zamknij te, które prowadzą mnie na manowce, te ścieżki oszustwa, te decyzje impulsywne, które przyniosły mi straty. Dotknij mojej pracy, moich projektów, mojej kreatywności. Niech każdy mój wysiłek, każda godzina spędzona na budowaniu przyszłości będzie błogosławiona.
Proszę o sprawiedliwe okazje, uczciwe kontrakty, które nie krzywdzą nikogo i sojusze, które pochodzą z nieba, ludzi, którzy będą wspierać mnie w mojej drodze. Panie, wlej swoją obfitość do mojego domu. Niech nie zabraknie chleba na stole. Niech moje długi zostaną spłacone z Twoją łaską, a moje imię oczyszczone przed ludźmi i przed Tobą. Modlę się za moją rodzinę, za dzieci, które potrzebują ubrań, za rodziców, którzy się poświęcają, za każdego, kto dzieli ze mną dach, byśmy wszyscy żyli z godnością i pokojem. Jak obiecałeś w Przysłów trzy dziesięć, pełne będą Twe spichlerze, a Twe tłocznie przeleją się winem. Wierzę, że Twoja obietnica spełni się w moim życiu, że moje magazyny duszy i ciała wypełnią się Twoim dobrem. Proszę Cię, Boże, o uwolnienie od cykli ubóstwa i przekleństw dziedzicznych, tych ciężarów, które przyszły z pokoleń, te nawyki braku, te myśli rezygnacji, które mnie paraliżują. Jak Józef przeszedł od zniewolenia do chwały, od lochu do pałacu, tak proszę, zmień moje okoliczności w mgnieniu oka. Rozbij łańcuchy duchowe, które mnie ograniczają. Te więzy niewiary, te strzały wroga, które chcą ukraść moją nadzieję. Daj mi wzrost, nie tylko materialny, ale i duchowy, abym pozostał pokorny i hojny, abym pamiętał, że wszystko pochodzi od Ciebie. Duchu Święty, prowadź mnie z dala od oszustw i fałszywych dróg, od szybkich zysków, które prowadzą do upadku, od ludzi, którzy obiecują złoto, a dają popiół. Daj mi roztropność w decyzjach finansowych, by unikać marnotrawstwa, by nie wydawać na próżność, ale inwestować w to, co buduje moje życie i innych. Obudź moje uśpione marzenia, te plany, które porzuciłem z powodu braku środków, te wizje, które wydawały się zbyt dalekie. Tchnij życie w porzucone projekty, w te pomysły, które leżą zakurzone w moim sercu i daj mi nowe strategie, nowe inspiracje, które płyną prosto z Twojego serca. Modlę się za wszystkich, którzy słyszą te słowa, za bezrobotnych, którzy budzą się bez celu, za rodziców walczących o rodziny, niosących ciężar w ciszy, za młodych pragnących się rozwijać, ale zatrzymanych przez granice finansowe. Niech drzwi pracy się otworzą, niech znajdą szacunek i radość w swoich zadaniach, niech nie będą upokarzani, ale wyniesieni. Niech Twoja ręka dotknie ich domów, wypełniając je pokojem, dostatkiem, nadzieją na lepsze jutro.
Modlę się za samotnych, którzy walczą sami, za wdowy, które próbują utrzymać dzieci, za chorych, którzy nie mogą pracować. Niech Twoja opieka ich otuli. Dziękuję Ci, Panie, za to, co już uczyniłeś, za każdy grosz, który znalazł drogę do mojej kieszeni, za każdą zapłaconą rachunek, który zdjął mi ciężar z ramion, za każdy posiłek, który pojawił się na stole, za każdą odzież, która mnie okryła. Wierzę, że Twoje milczenie to przygotowanie, a Twoja odpowiedź nadejdzie z mocą, jak deszcz na wyschniętą ziemię. Deklaruję w imieniu Jezusa, że brak ustąpi, a dostatek nadejdzie, że moje pola będą zielone, moje stodoły pełne, moje serce spokojne. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej wierności, historią, którą opowiem, by inni uwierzyli. Proszę Cię, Ojcze, o mądrość w zarządzaniu tym, co mi dajesz. Naucz mnie oszczędzać, inwestować, dawać z radością, bo wiem, że kto sieje w łzy, żnie w radość, jak mówi Psalm sto dwadzieścia sześć, pięć. Chroń mnie przed zazdrością, która patrzy na cudze bogactwo, i pomóż mi radować się z błogosławieństw innych. Modlę się za moje zdrowie, by mogło mnie nieść w pracy, za mój umysł, by był jasny w decyzjach, za moje ręce, by były zdolne do tworzenia. Niech każda moja praca będzie aktem uwielbienia dla Ciebie, każdy zarobek podziękowaniem za Twoją łaskę. Panie, proszę o ochronę przed długami, które mnie zniewalają, przed pożyczkami, które kradną mój spokój. Daj mi siłę, by spłacać to, co muszę, i mądrość, by unikać nowych sideł. Modlę się za moich sąsiadów, za moich przyjaciół, za tych, którzy kiedyś mi pomogli. Niech ich stoły będą pełne, ich serca radosne. Proszę za kraje, gdzie głód jest codziennością, za dzieci, które nie znają sytości. Niech Twoja ręka sięga tam, gdzie ja nie mogę. Dziękuję Ci, że jesteś Bogiem cudów, że rozmnożyłeś chleb dla tysięcy, że nakarmiłeś wdowy, że wzbogaciłeś ubogich. Wierzę, że to samo możesz uczynić dla mnie, bo Twoje miłosierdzie nie ma końca. Panie, niech moja dusza będzie spokojna, nawet gdy czekam na odpowiedź. Naucz mnie cierpliwości, jak Hiob, który stracił wszystko, ale nie stracił wiary. Niech moja modlitwa będzie jak kadzidło, unoszące się przed Twoim tronem, jak woń wdzięczności za to, co nadchodzi. Modlę się za tych, którzy mnie skrzywdzili w sprawach finansowych, za tych, którzy oszukali mnie w interesach. Przebaczam im, Panie, i proszę, by ich serca się zmieniły. Niech poznają Twoją sprawiedliwość i miłość. Niech ich życie również doświadczy Twojej łaski.
Proszę o ochronę przed wszelkim złem, które próbuje zniszczyć moje finanse, przed kradzieżą, przed stratami, przed decyzjami, które mogą mnie cofnąć. Niech Twój anioł strzeże moich zasobów, moich oszczędności, mojego mienia, by nic nie zostało zmarnowane. Panie, modlę się za moje miasto, za moją społeczność, za tych, którzy wokół mnie borykają się z brakiem. Niech Twoja obfitość dotrze do każdego domu. Niech nikt nie musi zasypiać z pustym żołądkiem. Niech każdy może spojrzeć w przyszłość z nadzieją. Proszę za liderów, którzy zarządzają gospodarką, za przedsiębiorców, którzy dają pracę. Daj im serca sprawiedliwe, by ich decyzje przynosiły dobro, a nie krzywdę. Modlę się za misjonarzy, którzy rezygnują z wygód, by głosić Twoje słowo. Niech nigdy nie braknie im chleba. Niech Twoja ręka zaopatruje ich potrzeby, by mogli skupić się na Twojej misji. Panie, proszę o odnowienie mojej wiary w Twoje obietnice. Czasami moje serce słabnie, gdy czekam, czasami wątpliwości próbują mnie przytłoczyć, ale przypominam sobie, że Ty jesteś wierny. Jak Abraham czekał na Izaaka, tak ja czekam na Twoje cuda, wiedząc, że Twój czas jest doskonały. Daj mi oczy, by widzieć Twoje działanie nawet w małych rzeczach, by dostrzegać Twoje błogosławieństwa w codzienności, w uśmiechu mojego dziecka, w dachu nad głową, w pracy, którą mam. Naucz mnie dziękować za to, co już otrzymałem, zanim poproszę o więcej, bo wdzięczność otwiera drzwi do większych cudów. Proszę, by moje serce nigdy nie stało się pyszne, gdy nadejdzie obfitość. Niech pamiętam, że to Ty jesteś źródłem wszystkiego, że bez Ciebie nic nie mogę uczynić, jak mówi Ewangelia Jana piętnaście pięć. Niech moje bogactwo, czy to materialne, czy duchowe, służy Twojemu królestwu. Niech moje ręce dzielą się z potrzebującymi. Niech moje życie przynosi Ci chwałę. Modlę się za tych, którzy mają serca hojne, ale brak im środków, by pomagać. Podnieś ich, Panie, daj im plony obfite, by mogli błogosławić innych, by ich dobroć znalazła ujście w czynach miłości. Proszę za Kościołem, by był latarnią dla ubogich, by Twoi słudzy mieli środki, by wspierać potrzebujących, by Twoje imię było wywyższone przez dzieła miłosierdzia. Panie, dziękuję Ci za każdy krok, który mnie tu przywiódł, za każdy dzień, w którym mnie podtrzymywałeś, za każdą lekcję, którą wyciągnąłem z trudności.
Wierzę, że moje jutro jest w Twoich rękach, że moje finanse są pod Twoim panowaniem, że moja przyszłość jest jasna, bo Ty jesteś światłem. Dziękuję za aniołów, którzy strzegą moich kroków, za ducha, który mnie pociesza, za syna, który mnie odkupił. W imieniu Jezusa modlę się i wierzę, że moje życie finansowe jest w Twoich rękach, że moja historia się zmienia, że moje świadectwo będzie mocne. Amen. Drodzy, ta modlitwa otwiera drzwi do Bożego działania w waszym życiu finansowym. Pamiętajcie, że Bóg widzi wasze wysiłki i przygotowuje coś większego. Trzymajcie się wiary jak Józef i zaufajcie, że obfitość jest blisko. Praktykujcie to z sercem otwartym, każdego dnia oddając Bogu swoje troski, a zobaczycie, jak Jego ręka działa. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek powiadomień i zostaw polubienie. Obejrzyj do końca i podziel się z innymi. Razem wierzmy w przemianę.